Święto Halloween jest takim na pierwszy rzut oka zabawnym, przyjemnym, jednym słowem fajnym świętem, jakie do nas przyszło zza oceanu. To należy wiedzieć, że święto to, mimo że ma w takiej odsłonie, w jakiej to widzimy dzisiaj, ma pochodzenie właśnie ze Stanów Zjednoczonych, to same Stany Zjednoczone nie są krajem, gdzie Halloween ma swój faktyczny początek. Bo mimo że Halloween nam się kojarzy wszystkim ze Stanami Zjednoczonymi, to pierwotnie nie miało właśnie swoich początków tam. Święto to, ono się narodziło tutaj na naszych europejskich ziemiach. Święto to pochodzi od Celtów. Celtowie była to grupa ludów indoeuropejskich wydzielona na podstawie kryteriów językowych. Zamieszkiwali oni pierwotnie sporą część Europy, Francję, Niemcy, nawet pewną część południowej Polski, sporą część Hiszpanii, centralną i północną część Hiszpanii, Wielką Brytanię, a nawet Irlandię. I to właśnie z religii, wyznania ludów celtyckich pochodzi święto Halloween. Celtowie wierzyli w to, że na przełomie października i listopada, święto to wypada trzydziestego pierwszego października, że wtedy, kiedy kończy się okres letni, a poprzez jesień zaczyna się okres zimowy, wówczas zaciera się granica pomiędzy światem duchów a światem żyjących. Kapłani celtyccy, czyli tak zwani druidzi, oni oczywiście wierzyli w wielu bogów, jak wszyscy poganie. Jednakże co się wiąże ze świętem Halloween w dzisiejszej odsłonie, tak samo jak i z tym świętem w zamierzchłych czasach, to jest za nie odpowiedzialny Bóg śmierci Samhain. Wierzono, że w ten dzień, na dzisiaj to wypada trzydziestego pierwszego października, Bóg Samhain sprowadza wówczas dusze, które nie do końca odpokutowały swoje grzechy tutaj na ziemi, sprowadza je na ziemię, te właśnie dusze, ażeby odpokutowały swoje grzechy, winy, których jeszcze nie odpokutowały zeszłego roku, kiedy przeszły do świata zmarłych. Jednakże nie wszystkie dusze według ich wierzeń, według wierzeń Celtów, które tutaj trafiały, były dobrymi duszami. Były duchy dobre i były duchy złe, według ich wierzeń. Dlatego właśnie jednym z rytuałów było palenie ognisk.
Ogniska miały przyciągać duchy dobre, a wyganiać duchy złe. Tak samo jak przebierano się w łachmany, przebierano się w taką odzież, przez którą nasz świat nie będzie dla świata duchów atrakcyjny. I dlatego złe duchy nie będą tutaj przychodzić. Takie były ich wierzenia. Poza tym to trzeba wiedzieć, bo to jest bardzo ważne i to tak samo rzutuje już bezpośrednio na chrześcijaństwo, że ogniska, palenie ognisk było wyrazem czci dla Boga Słońca. A jak wiemy, Bóg Słońca w Rzymie i nawet do dzisiaj w katolicyzmie ma dosyć spore znaczenie. Mało tego, bo ogniska służyły również do tego, ażeby, tak jak dzisiaj jest to wyrażone w święcie Halloween, kiedy ludzie chodzą do innych, do sąsiadów, do znajomych i zbierają jakieś prezenty, jakieś cukierki, po prostu ogólnie żywność, to jeżeli chodzi o druidów, oni też chodzili po domach, też chodzili po zamkach, tylko że oni zbierali żywność dla ducha, a tą żywnością dla ducha były młode kobiety, później mężczyźni i ostatecznie dzieci, ażeby składając tych ludzi na ofiarę, zaskarbić sobie u świata duchów pewne łaski, jak przepowiadanie przyszłości albo szczęście na kolejny rok. Także jak widzimy, święto Halloween, które aktualnie jest świętem na całym świecie, ono miało początki na naszych ziemiach w Europie, później powędrowało do Stanów Zjednoczonych za ocean, dlatego że Ameryka od dawien dawna jest postrzegana jako kraj wolny, kraj demokracji, kraj, z którego wywodzą się najlepsze dla ludzi rzeczy. Tam wszystko musi być największe, w Stanach wszystko musi być najładniejsze, najgłośniejsze, najbardziej atrakcyjne. I w głównej mierze tak właśnie jest. Przynajmniej ja i ludzie z mojego pokolenia, z mojego rocznika tak właśnie przeżywały, bo tutaj na polskich ziemiach trwała jeszcze komuna, kiedy myśmy się urodzili i później, kiedy przychodziło cokolwiek do nas zza oceanu, to budziło w nas taką naprawdę fascynację. I wiele dzieciaków chciało pojechać do Ameryki, chciało, żeby Ameryka jak gdyby przyszła do nas, bo wydawało się, że to, co stamtąd przychodzi, jest najlepsze, co może zwykły młody Polak uzyskać od życia. No ale prawdą jest, że faktycznie dużo dobrego przychodziło ze Stanów, ale też dużo złego. I tak właśnie jest ze świętem Halloween.
Amerykanie przyswoili sobie to święto, obchodzą je każdego roku, jednakże z tym świętem są związane przeróżne, bardzo wielkie niebezpieczeństwa. Wielkie dla ducha, bo nie tylko, że nie zapewniają duchowego rozwoju człowiekowi, ale stoją mu na przekór. I człowiek nie wie tak naprawdę, w czym uczestniczy. Od tego się zaczyna, bo to się wydaje, że to jest tylko zabawa. Tak samo jak jest z wywoływaniem duchów. To przyszło do Polski ze Stanów, bo nie, że nigdzie indziej nikt nie wywołał duchów. Oczywiście, że wywoływali. W Niemczech, wszędzie dookoła wywoływano duchy, ale nie z takim zapałem jak w Stanach. Jednakże chyba mało kto zastanawiał się nad konsekwencjami tego wszystkiego. To samo właśnie się tyczy święta Halloween, bo tak osobiście uważam, że dzisiaj to nawet i druidzi by się zastanawiali, jak daleko to zaszło. Konsekwencje obchodzenia święta Halloween, konsekwencje nazbyt wielkiego pogrążania się w tym, co świat duchów może człowiekowi przynieść, no konsekwencje są nieodzowne temu wszystkiemu i człowiek sam sobie jest winien, dlatego że wola Boża jest dla niego o wiele mniej cenna, aniżeli to, co może ujrzeć na własne oczy, to, czego może doświadczyć. Nieważne, że to jest przeciwne woli Bożej, bo jest. Dla człowieka dzisiaj liczą się tylko to, czym się może pochwalić przed kimś innym i bardzo często to, czego może doświadczyć, a nie zdaje sobie sprawy z tego, że to, co może doświadczyć, jest dobre, ale tylko z pozoru i tylko na chwilę. Później konsekwencje wychodzą i pokazują się te złe owoce. Ze świętem Halloween jest związane mnóstwo rytuałów. Nie tylko palenie ognisk, ale także współcześnie ludzie biorą za wzór różne filmowe szanse na wywołanie duchów, na zawiązanie i utrzymanie relacji ze światem duchowym, a jest to bardzo niebezpieczne. Jeśli chodzi o chrześcijan, jest to przez Boga zakazane i chrześcijanom nie wolno kontaktować się z drugą stroną, dlatego że są w Biblii przykłady tego, że na przykład król Saul kontaktował się z tą drugą stroną i dla niego się to bardzo źle skończyło. A tak jak mówię, Bóg zabronił kontaktowania się ze światem zmarłych, Bóg zabronił tego wszystkiego, co się dzieje dzisiaj, bo dzisiaj jest tylko magia, czary, wywołanie duchów. Bóg tego zabronił i miał ku temu bardzo dobre podstawy, bo każdy praktycznie z demonów może się podszyć pod kogoś, z kim ktoś tutaj z ziemi chciałby porozmawiać. To jest prosta zasada, tylko ludzie nie chcą jej przestrzegać. Taki człowiek zostaje oszukany i otwiera się nawet w swojej nieświadomości na to, ażeby nad nim kontrolę przejął jakiś duch, jakiś zły duch. I taki człowiek, mimo że nie zdaje sobie z tego sprawy, zostaje opanowany przez tego ducha. Nie musi być opętany, ale zostaje opanowana jego psychika i w końcu ten duch, który się pojawia, przejmuje nad nim kontrolę i przejmuje przede wszystkim kontrolę nad jego wolą. W czasach Izraela, skąd się przecież wywodzi chrześcijaństwo, miały miejsce podobne rzeczy, podobne zachowania, podobne bezbożne kulty, bo Izraelici byli ludźmi o twardych karkach, twardych sercach, nie byli namaszczeni Duchem Świętym, nie mieli w ogromnej większości do niego w ogóle przystępu i dlatego chwilę wierzyli w Boga, później odstępowali. Później znowu się nawracali, kiedy Bóg zsyłał na nich różne kary, byli jak chorągiewki na wietrze i też sobie szukali bogów, co się dzieje dzisiaj. Też składali im ofiary, to były ofiary z dzieci, to były ofiary, które miałyby zapewniać im dobrobyt, miałyby zapewniać im przeróżne korzyści tutaj na ziemi. Jednakże ten kij ma dwa końce, bo były pewne konsekwencje, dobre wydawałoby się dla nich rzeczy, ale konsekwencją było to, że Bóg ich nadal karał i kiedy zaprzestawali składania ofiary fałszywym bogom, bo wszystkie te bożki, które z Bogiem prawdziwym nie mają nic wspólnego, są po prostu marnością. A kiedy zaprzestawali im składać ofiary, te duchy opuszczały ich i znowu się im źle działo. I z racji tego, że w Boga nie wierzyli, a poddawali się bożkom, wtedy to one miały nad nimi, nad Izraelitami władzę. Przykłady tego są na przykład w księdze proroka Jeremiasza w siódmym oraz w czterdziestym czwartym rozdziale. To się tyczy do Królowej Niebios, czyli do jednego z bożków właśnie, któremu oddawano cześć i chwałę. I to się dzieje tak samo i dzisiaj, bo dzisiaj też się wielbi Królową Niebios, tyle tylko, że bierze się za nią Matkę Pana Jezusa. Mimo że Matka Pana Jezusa nigdy nie miała być żadną królową, ona miała całkowicie inną misję, którą wypełniła doskonale, jednakże samą królową nie jest. I teraz niech każdy sobie przypomni, że my Polacy, na nas spadały przeróżne nieszczęścia, wojny, rewolucje i tak dalej, i tak dalej, aż po dzień dzisiejszy. Dlatego, że my robimy praktycznie, może nie z takim rozmachem, jak na przykład Celtowie, ale do dnia dzisiejszego dopuszczamy się podobnych uchybień, jeśli chodzi o prawo Boże. Wzywamy innych bogów, praktykujemy wielobóstwo, Bałwochwalstwo. I na dzień dzisiejszy, mimo że ludzie się modlą, proszą i wierzą w to, że będzie dla nas Boża przychylność, tej przychylności nie będzie. Dopóki nasz kraj, Polska, nie odwróci się całkowicie od bezbożnych uczynków, Polska będzie pod przekleństwem. Bo Polacy tak naprawdę odwrócili się od Boga, a zwrócili swoje serca do bożków, do kogoś, komu nigdy nie powinni byli oddawać chwały, nigdy nie powinni go uwielbiać. To są aniołowie, to są duchy zmarłych. I Biblia o tym mówi od Starego Testamentu po Nowy Testament włącznie. I to wszystko, o czym teraz mówiłem do tej pory, oddawanie się innym istotom niż sam Bóg, jest po prostu bałwochwalstwem, czyli jak to Bóg ujmuje w innym miejscu Biblii, jest to po prostu duchowe cudzołóstwo. A jak jest napisane, cudzołożnicy Królestwa Bożego nie odziedziczą. No i tak jest do dnia dzisiejszego. Dzisiaj nawet dzieci uczestniczą w tym procederze. Nawet nie wiedzą same, co robią, ale jest to zabawne, bo w sumie ja też w tym uczestniczyłem, mimo że nie w takiej wielkiej może skali, bo kiedyś po prostu nie było mnie stać na jakieś bogate przebrania, na jakieś tego typu rozrywki, a moi znajomi jakoś nie kwapili się do tego, ażeby mi towarzyszyć. Zresztą ja nie byłem aż tak bardzo zafascynowany tym. Wyglądało to dla oczu fajnie, ładnie, ale jakoś nie czułem tego przekonania, że mógłbym się bawić w Halloween tak, jak to robią inni. A dziś po prostu dzieci są tego uczeni i to jest dla nich jako normalność. To ich rodzice właśnie ich tego uczą, że to jest normalne, że to jest niewinna zabawa, jednakże konsekwencje duchowe są dlatego bardzo duże. Święto Halloween jest świętem kultywowania śmierci, tak jakby ona była paradoksalnie życiem. Jednakże nie jest ani życiem, ani dobrym uczynkiem, uczynkiem światłości. O tym przecież mówił Pan Jezus, że On jest drogą, prawdą i życiem. W Ewangelii według Jana w dziesiątym rozdziale, dziesiątym wersecie są zapisane słowa, które wypowiedział sam Pan Jezus. Powiedział: ja przyszedłem po to, aby mieli życie i mieli je w obfitości. Mówił to właśnie do swojego ludu. Poza tym w Księdze Powtórzonego Prawa w trzydziestym rozdziale, w wersecie piętnastym są zapisane słowa, które wypowiedział Bóg. Patrz, kładę dziś przed tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Ja dziś nakazuję ci miłować Pana, Boga Twego i chodzić Jego drogami, zachowywać Jego polecenia, prawa i nakazy, abyś żył i mnożył się, a Pan, Bóg Twój, będzie ci błogosławił w kraju, który idziesz posiąść. I jak widzimy wyraźnie, Bóg mówi tylko o życiu, On nie mówi o śmierci. On mówi o śmierci jako o karze, ale to, co dla Niego najważniejsze, to żeby człowiek żył, żeby się rozmnażał i żeby żył, żeby posiadał ziemię, którą Bóg mu daje. Ale Bóg mówi tylko o życiu. Mało tego, Bo w Ewangelii według Jana w dwudziestym rozdziale, trzydziestym pierwszym wersecie są podobne słowa. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. I tutaj kolejny raz, że Bóg chce dla człowieka życia. Życia, życia i życia. A Halloween jest to kult śmierci, kult tego, co Bóg uważa za obrzydliwość. A wszystko, co jest związane z Halloween, jest to po prostu uczynek ciemności, bo śmierć to jest ciemność. W liście do Efezjan w piątym rozdziale, jedenastym wersecie są takie słowa. I nie miejcie nic wspólnego z bezowocnymi uczynkami ciemności, ale je raczej strofujcie. Tutaj apostoł Paweł nie pozostawia złudzeń, co należy robić z uczynkami ciemności. Należy je odganiać od siebie, strofować, należy je niszczyć. Dlatego, że Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności. To są słowa z pierwszego listu Jana. Tak więc reasumując, święto Halloween jest to pogańskie święto, satanistyczne święto, w którym ludzie kultywujący to święto właśnie twierdzili i godzili się na opiekę tej drugiej strony, tej demonicznej strony i odbierali od niej błogosławieństwo w cudzysłowie, bo tak jak już wcześniej używałem tego słowa, kij ma dwa końce, tak jak było to w Izraelu. Najpierw były błogosławieństwa, ale później, kiedy Bóg upomniał się o swój lud, wtedy przychodziły kary. Zapomniałem jeszcze dodać o tym, że do dzisiaj w święto Halloween składa się ofiary z ludzi. Nie jest to nigdzie napisane, nikt o tym głośno nie mówi, ale tak się dzieje, dlatego że w okolicach końca października jest bardzo wiele zaginięć dzieci, więcej niż w innych miesiącach roku. I bardzo wiele, zdecydowana większość tych dzieci się nigdy nie odnajduje. Niektóre się odnajdują, a ogromna większość niestety nie. A pogłoski o tym, że one są składane na ofiary, o tym też się słyszy. Głównie od niedoszłych adeptów tego kultu, albo od ludzi, którzy podejmują się nie tylko poszukiwania zaginionych osób, zaginionych ludzi, bo mogą to być dzieci, mogą to być dorośli, mogą to być kobiety, mogą to być mężczyźni. Dlatego wiadomo, że taki proceder istnieje, wciąż istnieje. O tym się nie mówi, jednakże Bóg posyła ludzi, którzy starają się ten proceder wynieść na światło dzienne. Tak więc Halloween jest kpieniem sobie z osoby Boga, z Jego praw, Jego przykazań, bo Bóg powiedział bardzo wyraźnie, co człowiekowi wolno, a czego człowiekowi nie wolno. I Halloween jest jednym z tych, czego człowiekowi robić nie wolno, w czym człowiekowi nie wolno uczestniczyć. No ale skoro człowiek widzi, że kary nie spadają tak często, jak dawniej w czasach, kiedy Bóg dbał o swój naród wybrany, to już to się trochę zmieniło. Ale prawda jest inna. Dzisiaj narodem Bożym wybranym są ludzie, którzy należą do Niego i o tych Bóg będzie dbał. A cała reszta to po prostu poganie. O pogan Bóg nigdy nie dbał Może o niektórych tak, ale tylko o tych, którzy mieli serce skierowane właśnie ku Niemu, mimo że byli poganami, ale mieli ku Bogu skierowane serce, jak na przykład Abraham. Dziś jednak bardzo niewielu ludzi ma serce skierowane ku Bogu i dlatego Bóg wcale nie musi o nich dbać. Więc się nie ma czemu dziwić, że człowiek może popełniać najbardziej niegodziwe, ohydne czyny, a jemu się może normalnie wieść. To nie jest żadnym zaskoczeniem. Bóg dba o tych ludzi, którzy mają otwarte serce dla Niego, a nie są Mu przeciwni z dnia na dzień. W pierwszym liście do Koryntian są słowa, które bardzo dobitnie podkreślają to, o czym mówię. Pierwszy list do Koryntian, dziesiąty rozdział, jest pierwszy werset. Nie możecie pić z kielicha Pana i z kielicha demonów. Nie możecie zasiadać przy stole Pana i przy stole demonów. I wszyscy wyraźnie teraz widzimy, że Bóg wcale nie ma obowiązku i zazwyczaj tego nie robi, dbać o ludzi, którzy są mu przeciwni, którzy są letni, nawet jeżeli nazywają się chrześcijanami. Tacy ludzie chrześcijanami nie są, choć się nimi nazywają, bo rano wielbią Boga, a po południu robią coś mu przeciwnego. Tak więc teraz się zwracam do wszystkich chrześcijan, że my jako chrześcijanie mamy być solą ziemi, mamy być przykładem, mamy być wiernymi uczniami Jezusa Chrystusa, a musimy się trzymać z dala od takich bezbożnych świąt, od uczynków ciemności i od wszystkiego, co ona niesie ze sobą. Bo wszyscy musimy wiedzieć i być trzeźwymi jak takie panny z przypowieści o pannach, które czekają na swojego oblubieńca. Mamy nie spać, mamy być zawsze trzeźwi. Mamy wyczekiwać powrotu Pana, bo kiedy On przyjdzie, będzie nas tego rozliczał. I obyśmy stanęli przed Trybunałem, a nie na sądzie ostatecznym, z którego powrotu nie ma. I na koniec tego nagrania zostawiłem sobie taką, że tak powiem, perełkę, taką wisienkę na torcie, którą są uczynki Kościoła rzymskokatolickiego. Kościół ten jest największym kościołem w Polsce i parafianie to są wierni temu kościołowi, a nie Jezusowi. Ale zostawmy to na chwilę. Ci wierni czynią dokładnie to, co czyniły ludy, bezbożne ludy, pogańskie ludy w zamierzchłych czasach i czasach przed Chrystusem. Tego właśnie uczy nas wszystkich Kościół rzymskokatolicki. Bo pierwszego listopada jest tak zwane święto Wszystkich Świętych. Jest to taka okazja do celebrowania wszystkich osób już zmarłych, czy to zmarłych niedawno, czy nawet bardzo dawno. A jak wiadomo chrześcijanom, Bóg zwracać się do osób zmarłych zabronił. Poza tym w Księdze Koheleta w dziewiątym rozdziale, piątym wersecie jest wzmianka o tym, że osoby zmarłe już nie mają niczego do tego, co się dzieje tutaj na ziemi, wśród żywych. Nie mogą im pomóc, nie słyszą ich rozmów, nie słyszą ich modlitw, nawet tych modlitw, które Ci ludzie, żyjący ludzie, czy to rodzina, czy znajomi, czy ktokolwiek inny, zanosi do ludzi zmarłych, bo tak się w Polsce dzieje i to jest nagminnym zjawiskiem od bardzo, bardzo dawna. I babcie uczą tak swoich wnuków, swoje dzieci, matki uczą swoje dzieci i nie zdają sobie oni wszyscy sprawy z tego, jakie to niesie konsekwencje. A konsekwencje są dalekosiężne, bo Bóg powiedział w Starym Testamencie już, że On kara winę ojców na synach. I to nie znaczy, że On będzie karał na przykład mnie za grzech mojego ojca, tylko że grzech mojego ojca, tak mówię dla przykładu. Ja tego nie odnoszę do samego siebie, ale tak mówię dla przykładu. Grzech mojego ojca będzie miał takie właśnie konsekwencje, że co ojciec czyni, to najczęściej czyni właśnie jego dziecko i później dziecko jego dziecka i tak dalej, aż do któregoś z pokoleń, do trzeciego i czwartego pokolenia, bo później już myślenie ludzi się po tych kilku pokoleniach zmienia, dlatego że tak działa ludzka psychika. Chyba że to dziecko będzie uczone tak z pokolenia na pokolenie non-stop tego samego, to wtedy te konsekwencje, które będzie tam człowiek odbierał, będą szły za nim jeszcze przez kilka innych pokoleń. Ale proszę spojrzeć, Dzień Wszystkich Świętych. W nocy są nawet łuny nad miastem, nad częścią miasta, czy nad jakąkolwiek wioską. Łuny te pochodzą od tysięcy, może nawet dziesiątków tysięcy, w zależności od rozmiarów cmentarza, od właśnie światła zniczy. Znicze te katolicy stawiają jako pamiątka, jako wspomnienie pewnych osób, ale tak prawdę mówiąc, dokładnie to samo robili druidzi. Oni rozpalali ogniska, tam spalali na przykład jakieś zwłoki zwierząt, albo także składali ofiary z własnych synów i córek, bo takie rzeczy oczywiście się działy. A dzisiaj jesteśmy w cywilizowanym świecie, no ale te echa tych pogańskich kultów idą jak najbardziej za nami. Katolicy idą na cmentarz, palą te setki, tysiące zniczy, modlą się do tych zmarłych, rozmawiają z nimi, modlą się za nich, mimo że, tak jak powiedziałem, człowiek zmarły już nic nie będzie od Boga otrzymywał ponad to, co wypracował sobie tutaj, będąc żywym na ziemi. Jednakże katolicy wierzą w to, że można naprawić czyjąś drogę. Ktoś tu mógł być niegodziwy, można go po śmierci niejako zrehabilitować, można się za niego modlić, można u Boga wyprosić wszystko, mimo że tak naprawdę nie można u Boga nic wyprosić za osobę już zmarłą, bo śmierć tej osoby była takim przypieczętowaniem jej życia. Poza tym nie tylko, że nie można nikomu nic wymodlić, ale też nie można się za nim wstawiać, ażeby tej osoby przyszłość w jakiś sposób poprawić. O tym pisał już dawno temu król Dawid w psalmie czterdziestym dziewiątym, że Bogu nie można za nic zapłacić i wyroku nie można na siebie zmienić. Jeżeli człowiek umarł, a był osobą wierzącą, to on jest zbawiony, ale jeżeli zmarł zbawiony nie będąc, po śmierci nie da się nic mu zrobić, ni nie da się mu w niczym pomóc. Dlatego, że jeśli człowiek umiera nie będąc zbawiony, to jego życie już się kończy, jego droga się kończy. Bo w Biblii nie ma ani jednej wzmianki o tym, ażeby ktoś mógł się nawracać po śmierci. Bo w Biblii jest napisane w pierwszym liście Jana, w piątym rozdziale, w wersetach od dwunastego do trzynastego, pisze tak, apostoł Jan pisze tak: ten, kto ma Syna, ma życie, a kto nie ma Syna Bożego, nie ma też i życia. O tym napisałem do was, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie życie wieczne. Jeśli ktoś umarł pojednany z Chrystusem, ma życie wieczne, a jeżeli ktoś umarł niepojednany z Nim, to już nic dla niego zrobić nie można. Dlatego, że żaden człowiek nie może za kogoś zapłacić po śmierci, żaden nie może nikogo nawrócić po śmierci. Jeśli tamten umarł nienawrócony, to będzie dla niego koniec. Bo to od niego samego zależy, czy chce być Chrystusem, czy nie. To jest właśnie wolna wola. Wystrzegajmy się więc wszyscy bezbożnych, pogańskich kultów i pogańskich tradycji. Choćby nie wiadomo, jak bardzo wesołe i radosne one były. One niosą z sobą zgniły owoc. Na koniec chciałbym jeszcze dwa zdania. Od pierwszego listopada zaczynam udostępnianie wszystkich ksiąg Starego Testamentu. To będzie trzydzieści dziewięć dni. Będę starał się, ażeby nie przerywać tego cyklu. trzydzieści dziewięć dni, trzydzieści dziewięć ksiąg i abyśmy wszyscy jeszcze bardziej i na nowo poznali Boga, jakim jest w rzeczywistości. Księgi są długie, ale dni jest trzydzieści dziewięć i po trochu, po trochu na pewno wszyscy się zbliżymy nawet jeszcze raz na nowo, czy od nowa do Boga. I ja ze swojej strony zachęcam do słuchania, bo to na pewno da nam nowy pogląd na Boga i nowe, świeże światło na Niego. A później porównamy to sobie z osobą Jezusa Chrystusa i co nam z tego wyjdzie. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.